W Stali Mielec, a rozpoczął je właśnie na tym boisku nawet.
Łukowski dostał dobrą piłkę, Łukowski strzela! Mrozek łapie tę piłkę dosyć taką kąśliwą. No wypracował sobie pozycję strzelecką Łukowski mimo obecności Aleksa Douglas.
Powiem szczerze, w ostatnich trzech, czterech minutach Widzew był bardziej groźny pod bramką Lecha niż przez całą pierwszą połowę.
Thordarson starannie, Sousa, Ishak napędza teraz zespół Mikael Ishak, czterech graczy Lecha przed Ishakiem. Zagrywa do lewej strony Mikael Ishak. Jest teraz szukanie dobrej opcji. Thordarson musiał się cofnąć po piłkę. Sousa. Nie daje sobie zabrać piłki Portugalczyk. Hokans. Jagiełło. Jagiełło. Uwaga, Ishak! Spudłował! Mikael Ishak, nie do wiary.
Idealne podanie Filipa Jagiełło. Nie kalkulował Ishak. Tam nie można było pozwolić sobie na chwilę zawahania. Od razu strzelił w niełatwej sytuacji. No, pomylił się o jakiś metr.
Schodzą Łukowski. Sobol. pięćdziesiąta piąta minuta na zegarze, a trener Daniel Myśliwiec wprowadza do gry Saida Hamulicia i Hilarego Gonga. Dwa gole w pierwszej połowie i dwa trafienia w drugiej, a to przecież dopiero dziesięć minut.
No bo mi idzie.
Jagiełło, Carstensen ruszył na obieg Filip Jagiełło, Carstensen wykorzystuje jego obecność w bocznej strefie. Chytrze zrobił to Jagiełło, Kozubal, Kozubal, Kozubal! Gikiewicz dał radę wyłapać tę skaczącą piłkę.
Ale ta akcja pokazuje, że w nawet takich naprawdę ciężkich momentach, w takim niewygodnym miejscu na boisku, pod presją Lech potrafi stworzyć akcję zakończoną strzałem.
Hilary Gong, zobaczymy, co nam zaprezentuje. Było sporo uwag do niego w rundzie jesiennej na okresie przygotowawczym chwalony. Z optymizmem tutaj wchodzący w rundę wiosenną Hilary Gong. Zobaczymy, czy to będzie miało przełożenie. Okres przygotowawczy, sparingi na, na grę w Ekstraklasie o stawkę. Luis da Silva, Hamulić. Starał się przyjąć, potem runął na murawę.
Nienawidzę Widzew, Widzew, łódzki Widzew. Ja tej kurwy nienawidzę.
Na ile do tego przyczynił się Alex Douglas? Czy dodał tutaj troszkę od siebie Said Hamulić?
Nic nie było. Zdaniem sędziego Lech przy piłce.
Oj, słuchajcie, bo...
Myślę, że był jakiś kontakt, natomiast to są takie sytuacje, na które napastnik musi być przygotowany.
Niewystarczający. Zdaniem sędziego.
A wiemy, jak Douglas potrafi zachowywać się w takich stykowych sytuacjach.
Szybkim graczem jest Daniel Hokans, ale ta piłka była poza zasięgiem jego możliwości. Sypek, Jakub Sypek, stopuje go Gurgul. Jeszcze Jakub Sypek. Przetoczył piłkę podeszłą, a potem wycofał. Mateusz Żyro. Szechu. W poprzek boiska Kerk. Hamulić robi wszystko, by Widzew trzymał piłkę. Kozubal. Afonso Sousa przed nim. Mateusz Żyro już wraca do linii obrony. Mateusz Żyro. Alech naciera lewą stroną. Hokas. Hokas, wycofana piłka do Thordarsona, Kozubal. Tam jest sędzia Arys, który był, był przeszkodą dla Antka Kozubala.
Karny. Ej, tam.
No powiem szczerze, teraz sędzia Arys ustawiony, patrząc z perspektywy
No a jeszcze zgubił piłkę pajac. A gramy, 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 panowie! Brama! A ty pajac jebany.
obrońców Widzewa.
Spadła mu piłka przecież, zaczął grać. Cfer jebany.
Grał tutaj do końca Piotr Kozubal, zabrał piłkę Rafałowi Gikiewiczowi i umieścił w siatce.
Żydowska kurwa. Ty nie machaj tymi łapami, kurwa. Gikiewicz jebany. Kartkę mu daj.
Rafał zły. Próbuje wytłumaczyć znacznie młodszemu piłkarzowi Lecha, że tak się nie robi. I piłka oddana Lechowi.
Bartek, raczej nie powinno się robić, natomiast wiesz, to jest mecz. Oj.
A ciekawa sytuacja.
No myślę, że nie będziemy odbierać chleba naszemu redakcyjnemu koledze. Adam Leczmański odniesie się do tej sytuacji w niedzielnym programie Liga Plus Ekstra.
Tak, poprosimy rzeczywiście Adama, żeby się nad tym pochylił i nam to ładnie opowiedział. Malek znów nabiera szybkości na tej lewej stronie. Hokans. Sousa. Podłącza się Gurgul. Bardzo wielu graczy Lecha blisko siebie. Thordarson z dystansu. Przy bliższym słupku to mogło zaskoczyć.